Cześć, witajcie, nazywam się Robert Mazurek, witam Was serdecznie na kanale mister Akumulator. W tym odcinku skupimy się nad problemem, czyli jak policzyć czas pracy akumulatora, którego macie. No, tam współczynników zależności będzie dość sporo, ale jest taki wzór, który jest w internecie. Ja o tym wzorze przymierzałem się już wiele razy powiedzieć, nagrać, ale sam miałem pewne wątpliwości co do tego wzoru, bo jest to wzór, który świetnie odniesie się do akumulatorów, powiedzmy nowych, w miarę w dobrej kondycji, no ale co wydarzy się potem? Weźmy dla przykładu akumulator taki o pojemności stu amperogodzin, żeby nam to się bardzo łatwo liczyło. Niech to będzie ten nasz Grafbank. Akumulator ma pojemność sto amperogodzin, napięcie nominalne dwanaście woltów. Nie będziemy tutaj skupiać się nad wartościami rzeczywistymi. I załóżmy, że chcemy podłączyć pod ten akumulator obciążenie ciągłe, czyli taką moc ciągłą pobieraną z jakiegoś urządzenia. Na przykład niech to będzie dwieście watów. Takie informacje zawsze jesteście w stanie wyciągać z tabliczek znamionowych, czy też z opisów, z kart katalogowych produktów. Tam będą dwie wartości. Najczęściej będzie to taki pik, czyli taka maksymalna moc, które to urządzenie pobierze w momencie na przykład startu, uruchomienia się. Często w tych urządzeniach są jakieś tam grzałki lub jakieś tam inne urządzenia elektryczne. I moc ciągła, czyli ta moc, którą to urządzenie będzie pobierało w sposób trwały, ciągły, jak już się załączy albo zacznie pracować w trybie właśnie takim typowo ciągłym, stałomocowym. No i teraz chcemy policzyć czas pracy. Jak policzyć ten czas pracy? No to jest to dość mało skomplikowane do momentu ostatniego, czyli znamy pojemność akumulatora, musimy ją pomnożyć przez napięcie akumulatora i ten wynik podzielić przez moc, którą planujemy wyciągać z akumulatora. No to w naszym przypadku jest to sto amperogodzin razy dwanaście woltów napięcie i dzielimy to przez dwieście watów, wychodzi nam sześć godzin. Te sześć godzin według literatury należy podzielić przez jeden i sześć dziesiątych, przez taki współczynnik, który nam pozwoli doprecyzować dla akumulatorów ten czas pracy. Ja proponuję nie bawić się tutaj w podzielić na jeden przecinek sześć, podzielić na tyle, czy tam podzielić na ileś. Z mojej własnej praktyki wiem, że jeżeli podzielę to przez dwa, bardzo, ale to bardzo rzadko się mylę, czyli według wyliczeń mister Akumulatora czas pracy dla takiej pary jak nowy, sprawny akumulator o pojemności stu amperogodzin i obciążenie dwieście watów wychodzi, że trzy godziny w sposób minimalny ten akumulator będzie pracował. To jest idealnie, bo wypadałoby, żeby temperatura tego akumulatora była w okolicach dwudziestu pięciu stopni, żeby to obciążenie było faktycznie ciągłe o takiej wartości, żeby przewody i wszystkie końcówki były idealnie pozagniatane. To jest warunek idealny. Pierwszy ale to jest temperatura. Pamiętajcie, że wraz ze spadkiem temperatury o jeden stopień w dół spada sprawność akumulatora nam o jeden procent.
jeden tam z jakimś haczykiem, czyli przy zerze stopni będziecie mieć w okolicach trzydziestu procent akumulatora mniej, przy temperaturze minus piętnaście, minus dwadzieścia będziecie mieć poniżej połowy pojemności tego akumulatora. A drugą rzeczą ważną jest stopień zużycia akumulatora. Jeżeli będziecie mieć stały akumulator, spadek napięcia na tym akumulatorze będzie bardzo duży i szybki, także akumulator nie ma szans wytrzymywać tak długiego czasu, czyli już mamy temperaturę, mamy wiek i stopień zużycia akumulatora. Trzecią wartością jest technologia, bo akumulatory kwasowo-ołowiowe, takie na przykład jak są w samochodach do rozruchu, w ogóle się nie nadają do tego, o czym tutaj mówię, bo to są akumulatory przeznaczone do rozruchu. Są tam cieniutkie płyty, tylko i wyłącznie po to, żeby ładunki elektryczne z tych płyt mogły bardzo, ale to bardzo szybko schodzić do w sumie biegunów dodatniego i ujemnego, aby akumulator mógł w bardzo krótkim czasie oddać dużo prądu i ten akumulator musi potem przyjąć sobie ten prąd i nic więcej go nie obchodzi. On nie będzie w sposób permanentny i trwały ładowany i rozładowywany, tak jak robią to akumulatory głębokiego rozładowania, czyli ten odcinek, pamiętajcie, odnosimy tylko i wyłącznie do akumulatorów głębokiego rozładowania. Takie pytanie typu, że jak sobie wyciągnę od siebie z, nie wiem, tam Citroena, Peugeota, czy B M W, czy Mercedesa, czy z czegoś akumulator, to jak on mi wytrzyma. No jeszcze chwała, jeśli będziecie mieć tam A G M-a, bo one są na tyle uniwersalne, że śmiałbym twierdzić, że mogą równie dobrze pracować jako rozruchówki i jako akumulatory zasilające, ale skupmy się teraz na typowych rozruchówkach, to nie o nich mowa. Mowa tutaj o akumulatorach głębokiego rozładowania z płynnym elektrolitem, akumulatorach typu żel V R L A, akumulatorów typu A G M V R L A. V R L A to znaczy z tymi zaworami, które regulują ciśnienie wewnątrz. Oczywiście są jeszcze akumulatory wykonane w technologiach litowych, ale ten wzór dość dokładnie określa nam, że w zasadzie nieważne, czy to będzie akumulator wykonany w technologii kwasowo-ołowiowej, czy też litowej, bo akumulatory od swojego maksymalnego napięcia, jakie osiągają po naładowaniu i podłączeniu ładowarki, to w przypadku akumulatorów żelowych, ołowiowych, czy też tych zwykłych kwasowo-ołowiowych z płynnym elektrolitem, ale do głębokiego rozładowania, to takie maksymalne napięcie akumulatora gotowego do pracy będzie wynosiło dwanaście przecinek osiem. Akumulator, jeżeli w trakcie tego rozładowywania osiągnie napięcie dziesięć i pół wolta, oznacza, że rozładował się o sto procent swojej pojemności. Czyli akumulator na dystansie dwa i trzy dziesiąte wolta oddaje sto procent swojej pojemności. Czyli jeżeli spadnie nam napięcie o zero przecinek dwadzieścia trzy setne wolta, oznacza, że już straciliśmy dziesięć procent pojemności tego akumulatora. Czyli pamiętajcie, rozładowanie akumulatora o sto procent pojemności to jest moment, w którym akumulator osiąga dziesięć i pół wolta. Rozładowanie akumulatora do zero woltów najczęściej jest to zniszczenie akumulatora, bo reakcje elektrochemiczne, które zachodzą w masach aktywnych na płytach tego akumulatora, są reakcjami w wielu wypadkach już później nie do odwrócenia przez zwykły proces ładowania. Stąd też te zapisy w kartach gwarancyjnych, że jeżeli akumulator rozładujecie poniżej ośmiu woltów, tracicie prawa gwarancyjne. W przypadku akumulatorów kwasowo-ołowiowych jest to naprawdę zasadne, bo reakcje chemiczne na poziomie tlenku ołowiu, który zmienia swoją strukturę, im głębiej jest rozładowany, im napięcie jest niższe na akumulatorze, tym ten proces jest o wiele, wiele trudniejszy do odbudowania. Dlatego pamiętajcie, kwasowo-ołowiowy akumulator rozładujemy maksymalnie do dziesięciu i pół woltów, nie rozładowujemy go niżej. Każde niższe rozładowanie powoduje utratę pojemności tego akumulatora. Co ważne, jeżeli byście na przykład podłączyli żaróweczkę bez żadnej kontroli czasu pracy, bez żadnej kontroli tego napięcia, to taka żarówka rozładowuje Wam ten akumulator nawet do zera woltów i ten czas pracy może się okazać o wiele dłuższy, ale większość urządzeń jest na tyle inteligentnych, że też zabezpiecza akumulator, że jeżeli zauważy napięcie na przykład zaprojektowane przez projektanta urządzenia albo szybkość spadku napięcia na akumulatorze, to to urządzenia bardzo często się rozłączają. Przetwornice mają taką bardzo fajną funkcję, że jeżeli ten spadek napięcia jest bardzo duży, no to przetwornica rozłącza się automatycznie, aby nie zniszczyć akumulatora. Wspomniałem o akumulatorach litowych. Akumulatory litowe też mają pewien zakres napięcia. One pracują między dwa i osiem do powiedzmy trzech woltów, ale zasada jest dokładnie ta sama. Rozładowanie o trzy dziesiąte wolta takiego akumulatora oznacza rozładowanie o dziesięć procent. Rozładowanie o trzy wolty od tego napięcia nominalnego na akumulatorze do tutaj najczęściej jak zaglądam do kart katalogowych akumulatorów, które ściągamy czy też testujemy, to mają to takie napięcie na poziomie tam dwanaście i osiem, ale to najczęściej jest trzynaście woltów, które się utrzymuje i ten poziom maksymalnego rozładowania to jest dziesięć woltów, czyli tak dla uproszczenia przyjmijmy te trzy wolty pracy dla takich akumulatorów w monoblokach, takich dwunastowoltowych, litowo-żelazowo-fosforanowych, jak na przykład ten nasz LiFePO K cztery, wspólny projekt z kapitanem Przyczepą. I tutaj zasada jest dokładnie ta sama, dokładnie w ten sam sposób możemy policzyć sobie czas pracy. Jeżeli chodzi o akumulatory kwasowo-ołowiowe z płynnym elektrolitem, ale te do głębokich rozładowań, w literaturze znalazłem tylko i wyłącznie takiej pewnej literaturze ten współczynnik Dip of Discharge osiemdziesiąt procent, czyli rozładowanie o blisko dwa wolty tego akumulatora pozwala, by mu się było rozładowywać jakieś czterysta pięćdziesiąt razy maksymalnie, jeżeli akumulator jest dobrej jakości. Natomiast w przypadku akumulatorów typu żel rozładowanie o osiemdziesiąt procent pozwala ten akumulator dobrej klasy, oczywiście akumulator rozładować pięćset razy. Natomiast jeżeli byśmy zrezygnowali z takiego rozładowywania o osiemdziesiąt procent i skupili się na rozładowywaniu o połowę, to już mamy ponad sześćdziesiąt procent cykli więcej. Moglibyśmy to osiemset razy rozładować. Podczas gdy akumulatory typu A G M dzielimy na buforowe i na cykliczne. Buforowe to są takie, powiedzmy, akumulatory, które pracują w alarmach, gdzieś gdzie raz na jakiś czas w U P S-ach mają się odpalić, nie pracują cyklicznie. No i taki akumulator buforowy rozładowywany o osiemdziesiąt procent wytrzyma dwieście pięćdziesiąt cykli, natomiast około czterysta, jeżeli będziemy go rozładowywać o połowę tylko, nie osiemdziesiąt procent, a o pięćdziesiąt procent.
Dobrej klasy cykliczny akumulator A G M to jest pięćset cykli, jeżeli będziemy go rozładowywać osiemdziesiąt procent, zaś jeżeli byśmy go rozładowywali tylko o połowę, to mamy do dyspozycji około osiemset cykli, podobnie jak w żelu. Natomiast te nowoczesne akumulatory oparte o grafen, karbon, węgiel, obojętnie jak tej technologii nie nazwiemy, możemy liczyć nawet, znalazłem takie cyferki jak tysiąc pięćset cykli przy rozładowaniu osiemdziesiąt procent i dwa i pół tysiąca cykli przy rozładowaniu o połowę. No w tym wypadku akumulatory litowo-żelazowo-fosforanowe przy rozładowaniu o osiemdziesiąt procent możemy liczyć z takiej setki na trzy i pół tysiąca cykli, zaś nawet do sześciu tysięcy cykli, jeżeli byśmy rozładowywali tylko o połowę z tych trzech voltów, czyli mniej więcej o półtora volta. Tych zmiennych jest bardzo, ale to bardzo dużo, natomiast podstawowy wzór, zapamiętajcie, jest banalny. Pojemność akumulatora pomnożona przez napięcie tego akumulatora podzielona przez moc, którą byście chcieli obciążać ten akumulator w sposób ciągły i ten parametr dzielcie sobie w dużym skrócie na dwa i uzyskacie bardzo, ale to bardzo bezpieczną wartość. Oczywiście przy założeniu, że jest odpowiednia temperatura, akumulator ma określony poziom zużycia i tak dalej. Jak widzicie, z prostego wzoru zrobiło się dość dużo wyjaśnień, z czego to się bierze, jak to powstaje, no ale to jest tak samo jak w życiu. Rzeczy proste czasami bardzo mocno komplikują się, jak już wchodzimy do szczegółów. To na tyle. Jeżeli byście byli w okresie wakacji albo w ogóle nawet po, poza wakacjami, w zimie, nie w zimie, w okolicach Szczecina, pamiętajcie, że Gryfińska sto sześć i Santocka czterdzieści dwa to są adresy, gdzie jesteście mile widziani. Nie musicie wpadać do nas na zakupy, możecie wpaść po prostu na kawę, wypić, zbić piątkę. I to na tyle. Serdecznie pozdrawiam ze Szczecina. Trzymajcie się. Cześć!